Cześć, witajcie w PjakProgramowanie, a to jest kolejny film opisujący działanie App Inventora. W tym filmie umożliwimy naszemu laserowi wyłączenie się, używając instrukcji if i ifelse. No, także w poprzednim filmie stworzyliśmy sobie laser, który odtwarza dźwięk, jednak po włączeniu się już nie chce wyłączyć. Dlatego chcielibyśmy umożliwić mu wyłączenie się. Przejdźmy do Blocks Editora i przejdźmy do sekcji Built-in i wyciągnijmy sobie te dwa klocki, na których jest napisane if i ifelse. Co to są za klocki? Co to w ogóle znaczy? If po angielsku, nie wiem, czy już na angielskim jest się conditionalsy, to jest instrukcja warunkowa, to znaczy po polsku if to znaczy jeżeli. I teraz tak, to działa w bardzo prosty sposób. Weźmy sobie z zakładki Math taki oto klocek i sobie weźmy dwa numerki i dwie cyfry. Tu sobie wpiszmy na przykład 8, a tu wpiszmy 5. I teraz tak, ta instrukcja if działa w ten sposób, że jeżeli warunek, który tutaj zostanie podłączony, jest prawdą, to zostaną wykonane te działania. Prawda w App Inventorze wygląda w ten sposób, a fałsz wygląda w ten sposób. Także jeżeli to będzie prawdą, to zostanie to wykonane. Jeżeli to będzie fałszem, to zostanie to niewykonane. Także jeżeli sobie tutaj podłączymy true, czyli prawda po polsku, to zostaną te instrukcje wykonane. Jeśli sobie podepniemy false, to zostaną niewykonane. Jednak to miałoby trochę mało sensu, gdybyśmy tylko te dwa klocki używali. Dlatego możemy tu podpiąć na przykład taki nierówność. I teraz tak, on sprawdza, czy ta nierówność jest prawdziwa. Na przykład jeżeli sobie wpiszemy tutaj, jeżeli 8 jest mniejsze od 5, wykonaj to. 8 nie jest mniejsze od 5, więc te instrukcje nie zostaną wykonane. Jeżeli sobie jednak te liczby zamienimy i 5 i sprawdzimy, to widzimy, że 5 jest mniejsze od 8, to znaczy, że te instrukcje się zostaną wykonane. Teraz widzimy, tu mamy ten drugi klocek, if else, który wygląda bardzo podobnie do tego pierwszego, z tą jedną różnicą, że ma takie dwie dziurki na instrukcję. Jak działa to? Działa to w ten sposób, że jeżeli ten warunek jest prawdziwy, to wykonają się te działania. Jeśli jest jednak fałszywy, to wykonają się te działania.
I tak, nie wiem, w niektórych językach programowania jest to możliwe, żeby zrobić jeżeli 5. Jednak App Inventor to jest Java i Java nie pozwala na coś takiego. Po prostu nie może być. Dobra, więc sobie usuńmy to wszystko, nam to niepotrzebne. Wydaje mi się, że dość jasno wyjaśniłem, co umożliwiają nam te klocki. I tak, zastanówmy się, co chcielibyśmy zrobić. Jeżeli to tło jest białe, chcemy, żeby się zrobiło na zielone, a jeżeli jest zielone, chcemy, żeby się zrobiło na białe. Więc sobie weźmy dwie instrukcje if. I teraz tak, weźmy sobie z zakładki math, czyli matematyka, dwie takie klocki równości. I chcemy teraz tak, jeżeli tło, kolor tła, czyli taką wartość czegoś takiego możemy znaleźć w zakładkach My Blocks i to będzie wśród właściwości naszego ekranu. I tu widzimy taki klocek. Pamiętajcie, że takie klocki z takim dzióbkiem oznaczają wartość, a z takim dzióbkiem, jak coś takiego, <clears throat> to oznaczają działanie. To znaczy, jeżeli wartość koloru tła ekranu pierwszego jest równa, weźmy sobie zielony, wtedy, po co mi to? Zamień kolor, możemy sobie, skopiujmy sobie ze dwa razy. Wtedy chcemy zamienić ten kolor na biały. Więc tak, nas to nie interesuje, my wiemy, że wszystko dobrze robimy. I my chcemy zamienić to na biały. Jeżeli jednak to tło będzie białe, skopiujmy sobie tym razem to, to nam nie jest już potrzebne. Jeżeli będzie białe, to chcemy, aby to tło zostało na zielone zmienione. Przetestujmy sobie naszą aplikację. I jak widzimy, nasza aplikacja nie za dobrze działa. Bo tak, zobaczcie, co się dzieje. Mamy nasz... Jest ciągle, cały czas zielone jest. Jeżeli, pomyślmy sobie, przejdźmy przez to, co robi komputer czy nasz smartfon. Przejeżdża tu, odgrywa muzyczkę, zrobione. Teraz tak, instrukcja if. Jeżeli tło tego ekranu pierwszego jest zielone, czyli to jest prawda, jest w naszym przypadku zielone, chcemy je zamienić na białe. Dobra, zamienione na białe, gotowe, następny.
Jeżeli tło jest białe, to w tym momencie już jest białe, bo przed momentem je zamieniliśmy, zamień je na zielone. To znaczy w jednym ruchu zamieniliśmy je dwa razy, na biały i na zielony. To się stało tak szybko, że nawet nie zdążyliśmy tego zauważyć. Dlatego, aby takiej sytuacji zapobiec, wykorzystamy instrukcję if-else, która działa tylko raz, tak? Widzicie, że tutaj te dwie instrukcje zadziałały po sobie. A tutaj działa się albo to, albo to. Więc zróbmy tak, jeżeli tło jest zielone, zamień je na białe. Jeśli jednak nie jest zielone, to znaczy, że jest białe, to zamień je na zielone. To sobie wyrzućmy, to sobie wyrzućmy i sprawdźmy. Jeżeli jest zielone, to zamień na białe. Dobra, przepraszam was, cały czas myśleliście pewnie, że coś źle robię. Mnie też coś nie <laughs> wychodziło. Zauważyłem, że błąd leży w tym miejscu, że tu zamiast koloru, wartości koloru, wzięliśmy sobie wartość, jaki obrazek z tyłu jest. My chcemy kolor. Kolor jest background color. O, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze pasuje. Widzimy, włącza się i wyłącza. Za każdym razem odgrywając muzyczkę. Możemy zrobić coś takiego, że tylko jeżeli się włącza, to ma się odgrać muzyczka. Czyli tak, jeżeli tło jest zielone, zamień je na białe. Jeśli jest jednak nie jest zielone, to znaczy, że jest białe, to zamień je na zielone i odgraj muzyczkę. Dobra, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. Jakbyście mieli jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem na nie, to zadajcie po prostu w komentarzu. Do zobaczenia, cześć!